Bardzo się cieszę, że udało nam się w budżecie miasta wygospodarować te trzysta tysięcy złotych i zakupić tak nowoczesny sprzęt, o którym za chwilę pan doktor opowie, ale bardzo się cieszymy, że taka rzesza kobiet będzie mogła skorzystać z nowoczesnego sprzętu i szybciej zdiagnozować to, co im szybciej, tym lepiej, więc zachęcam mieszkanki Rzeszowa i nie tylko mieszkanki Rzeszowa do korzystania z tego nowoczesnego sprzętu w naszym szpitalu miejskim przy ulicy Rycerskiej.
Najnowszy zakup, jaki mamy, dostaliśmy na oddział dzięki Urzędowi Miasta, jest to, jest to U S G firmy Samsung, Hera. Jest to światowej klasy już aparat, klasy premium. Stosuje najnowsze technologie, które poprawiają wizualizację obrazowania, między innymi Hikvision, Shadow H D R. Mamy do zastosowania tutaj głowice elektroniczne, szerokopasmowe, między innymi głowica Endoconvex, która jest, ma naj-, najwyższą częstotliwość na, dostępną na rynku. W zastosowaniu dużo programów poprawiających wizualizację, po-, programy, które służą do głęb-, pogłębionej diagnostyki, czyli na przykład Doppler, Doppler z funkcją mikroprzepływów, który poprawia nam, e, obrazowanie w trudnych diagnostycznych przypadkach. W oddziale mamy pracownię chorób piersi. Dzięki temu aparatowi, którym jest funkcja elastografii, mamy rozszerzoną diagnostykę, e, chorób sutka. Możemy szczegółowo uwidocznić zmiany, które wymagają chociażby biopsji grubo czy cienkoigłowej, jak i również wykorzystywany jest ten aparat w biopsji mammotomicznej, którą wykonujemy tutaj na oddziale pod kierownictwem doktora Guzika.